Za chwilę film Siódma moneta.
7 minut. Widzimy świat Twoimi oczami. Nic co ciekawe nie jest nam obce. 7 minut. Wydarzenia, ludzie, polityka, rozrywka, sport. 7 minut. 18:50, 19:50 i po wieczornym filmie. Nie zmarnujemy Twojego czasu. 7 minut w RTL7. Widzimy świat Twoimi oczami.
Zapracowany nie miał nigdy czasu dla rodziny. Dramatyczna śmierć żony i kalectwo najmłodszego syna zmusiło go do powrotu. Richard Chamberlain w filmie Próba miłości. W środę o 19:55 w RTL7. Doskonały debiut absolwentki szkoły filmowej, pokazujący, jak często prawdziwa miłość jest sloganem. Bo czy potrafimy zachować swój romantyzm na co dzień? Prawdziwa miłość. W czwartek o 19:55 w RTL7. Młody i utalentowany autor sztuk teatralnych podejmuje pracę jako scenarzysta w Hollywood. Jego kariera jest zagrożona. Zostaje oskarżony o morderstwo. Czy znajdzie przyjaciół, którzy mu pomogą? John Turturro w filmie Barton Fink. W piątek o 22:25 w RTL7.
Miesięcznik Cztery Kąty, czyli Jak mieszkać. Wydawnictwo Pruszyński i Spółka.
Pani magister, mąż mi ząbkuje, dziecko ma paradontozę, ja mam anginę, a babcia...
Tantum Verde.
Proszę?
10 sekund i po bólu.
Tantum Verde. Dla dzieci i dorosłych. Leczy choroby jamy ustnej i gardła. 10 sekund i po bólu.